Cześć kochani, Nocna Taksówka z Londynu się kłania. Dzisiaj Was zapraszam na zapoznanie się z moją <laughs> najnowszą pasją, jaką jest utrzymanie tego ogrodu i pielęgnowanie go. Pokażę Wam, co nowego w ogrodzie się zdarzyło, jakie są najnowsze <laughs> radości. Pokażę Wam trzy takie znalazłem fajne rzeczy, których chcę się pochwalić w tym filmie. No i jak widzicie, wpisuję się w trend nowego Zielonego Ładu. Także <laughs> to jest oczywiście ironia. Kiedyś czytałem takie fajne chińskie przysłowie i tutaj przytoczę. Jeżeli chcesz być szczęśliwy przez jeden dzień, to się upij. Jeżeli chcesz być szczęśliwy przez jeden rok, to się ożeń. A jeżeli chcesz być szczęśliwy przez całe życie, to załóż ogród. I dzisiaj Wam pokażę takie fajne trzy rzeczy, które cieszą w tym ogrodzie. Zapraszam. Najważniejsza część każdego ogrodu to ta mini plantacja, gdzie sadzimy nasionka i z nich uzyskujemy małe roślinki. Idąc tutaj od góry, po lewej stronie mam taką, jak to powiedzieć, mieszankę wszystkiego. One są przesiane i z nich wydobywałem pojedyncze roślinki, żeby je wsadzać do tych tutaj rozsadników. I rzeczywiście troszkę się udało tego zrobić. Tutaj mamy efekt tego mojego działania. W tej postaci tutaj tak widzę, że są trochę rzodkiewek, jest jakiś innych jeszcze sałata, bodajże tam wyrasta. No tutaj mamy osobne nasionka, które siałem do tego rozsadnika. Z tyłu mamy koperek, z przodu mamy koperek, tak, dużo koperków. A tu jest taka mieszanka, tu jest te takie okrągłe, takie zaokrąglone listki. To jest bazylia. Bazylia o odmianie Genovefa, tak się nazywa. I tutaj mamy <laughs> kolejne bazylie, takie już wyrośnięte nawet też. A to miała być mięta korsykańska w tym rozsadniku, ale niestety wyszło tylko kilka roślinek, a była bardzo stosunkowo droga na tle innych nasion. No tutaj chyba marchewkę posadziłem i tak sobie powolutku rośnie. Tu jest więcej bazylii. Troszkę ich innych sałatek jeszcze jest tam nasadzone. I to też będę rozsadzał. A te małe roślinki po lewej stronie to jest z kolei lawenda. Tu jest lawenda.
Już tak to wygląda. A teraz przechodzę do mojego głównego pomieszczenia, gdzie mam roślinki. I słuchajcie, jest pierwsza zmiana w tym ogrodzie. W ogóle jak zauważyliście, być może ktoś <laughs> zauważył, że jest przemeblowanie. I tutaj, słuchajcie, to jest fantastyczne. Tutaj wyrosł mi szczypiorek z ziemi. Jak super. Bardzo się cieszę z tego szczypiorku. To jest świetna wiadomość. Jest szczypiorek. A teraz przechodzimy do wiadomości numer 2, która mnie też bardzo cieszy tutaj. To jest to, że wyrosły mi dwie sałaty, słuchajcie. Już mają, nabierają. A tu jest trzecia i czwarta, nawet nie zauważyłem. O wow. Jak blisko siebie. <laughs> Super. To jest fantastyczna wiadomość. Będzie świeża sałata. I teraz dochodzimy do trzeciej super wiadomości dzisiejszego dnia. To jest naprawdę wiadomość, która mi zrobiła dzień. Jak to zobaczyłem, to po prostu wpadłem w zachwyt. Słuchajcie, moje pomidorki. Tutaj są 4 krzaczki. I na tych krzaczkach to są takie malutkie pomidorki, które właśnie dzisiaj mi się tutaj objawiły. I to jest ta właśnie super wiadomość, kochani, która mnie tak bardzo ucieszyła. To są moje pierwsze wyhodowane własnoręcznie pomidory. No. O, nawet tam jest taki malutki. Sporo ich jest. To są takie malutkie pomidory, to są takie krzaczki doniczkowe. One już większe dużo nie będą. Obok tego jeszcze tutaj groszek ozdobny. On nic mi tutaj nie wypuścił, na razie jakiś taki malutki tylko jest. O, jeden pojedynczy. Zobaczymy, co z tego będzie. Kochani, pomidory. <laughs> O, świetna wiadomość. A jako bonus dodam wam jeszcze, że kukurydza, na którą tak czekam, zaczęła przypominać bardziej kukurydzę, bo pojawiły się te wąsy tutaj na tych krzakach, na tych krzewach kukurydzy. No. Polecam każdemu własnoręczną hodowlę. Sprawia to ogromnie dużo radości. No, pozdrawiam i dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Zostaw lajka, zostaw suba. Cześć, pa.